Go, go. Siemano, dzisiaj zobaczycie nasz po prostu domek, nasz nowy, chodźcie. A operatorem jest jak kto inny, jak Tośka.
Halloweena. No dobra, już tak.
Dobra. Pierwsze, tutaj taką wielką piłę. Aaaa!
Ej, to jest prawie z mojego kanału.
Kiedy przyszłaś do mnie w nocy.
Zmieniłaś mi świat. Dobra, Wanda.
Dobra, następna.
No dawaj, oprowadzaj ich.
Tutaj BMK do naszej podróży. Tutaj dajmy piłeczkę. Tutaj takie chusteczki na tym krześle. Tutaj Tośka, znów przeszkadza pan.
<laughs> No.
Ała, ugryzłam się w język.
To jest mega fajne. Dawaj. Teraz,
Tutaj mamy ciepłe bułeczki.
które już są zimne.
Chodźmy.
Ej, mogę ci wiedzą coś pokazać tylko?
Co?
Masz, ty będziesz na razie. Ja im coś pokażę. Dobra. Pokażę wam takiego kaktusa. Taki o, i on będzie śpiewał ogólnie. Hej. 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 Co robisz? Dobra, teraz śpiewanie.
Nagrywam cię.
Tak. Dobra. I tutaj pan operator chyba nie działa.
Język? Daj.
Hej, hej, hej. Po, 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 po. Proszę. Daj.
O, to nie działa. Dobra, i jesteś kamerzystą, no dawaj. Dobra. I na chwilę wyłącz. Oj, oj, dobra, dobra. Tutaj. Dobra, dawaj.
Dobrze.
Dobra.
Musieliśmy na chwilę zatrzymać, bo mieliśmy taką...
Ej, no dlaczego tą piłkę ruszyłaś? Dobra. Chodźcie. Oj, króliczek.
<laughs> Wanda.
Dobra. Tutaj jest.
A tutaj Tosia.
Tutaj jest nasz dwór. Chodźcie, oprowadzę was. O nie, to się rusza kaczorka!
<laughs> Ja coś takiego mam.
Ale mniejszego. Dobra, tutaj jest stół jedzenowy. Tutaj mam chusteczki, karcy, chusteczki, croissanty z czekoladą. Tutaj roślinkę, pieniądze, maskotka, krakesiki, squishmallowski, znaczy <laughs> squishy i wody, i karteczki i
Batoniki!
batoniki.
Chodźcie, tutaj jest tarasek. Możemy tutaj sobie odpoczywać, opalać się szczególnie. I chodźcie do środka.
<laughs> Musimy wskoczyć do środka. Czekaj, masz tutaj, może weź to. Tutaj, bo się rozładuje. Masz tutaj.
Dobra.
Otwieram trzymaj.
Dobra.
Ła.
Operator!
Dobra.
Tutaj mamy takie legowisko. Operator. Dobra, tutaj mamy dla naszego króliczka siedzenie, a tutaj mamy rolki, poduszkę i naszego Squishmallowa.
Dobra, no. Squishmallowsa. Dobra, teraz ja tutaj usiądę i z tej strony będziemy pokazywać, ok?
Dobra, ja teraz jestem operatorem 3D.
Bye. Tylko ja tutaj siądę, czekaj.
Okej.